Diagnostyka niepłodności. Mężczyzna. Jakie badania może wykonać mężczyzna w ramach diagnostyki niepłodności?
W ramach diagnostyki niepłodności podstawowym badaniem, jakie wykonuje mężczyzna, jest badanie nasienia. Badanie nasienia jest stosunkowo proste, w związku z tym zaleca się je w początkowej fazie diagnostyki. Polega na oddaniu nasienia w laboratorium po cztero-pięciodniowej abstynencji. Z innych badań, które moglibyśmy wymienić, są to takie badania jak badania hormonalne, badania bakteriologiczne, bądź badania dodatkowe, na przykład badanie ultrasonograficzne w przypadku podejrzenia jakichś nieprawidłowości w obrębie narządów płciowych.
Co to jest analiza nasienia?
Analiza nasienia obejmuje ocenę szeregu parametrów nasienia po jego dostarczeniu do laboratorium. Po pierwsze oceniamy cechy fizyczne nasienia, czyli objętość, konsystencję, stopień upłynnienia, pH. I takie trzy podstawowe elementy to są liczbę plemników w jednym mililitrze nasienia i w całej objętości, następnie ruchliwość w stopniach ruchliwości. Ocenia się to w czterech stopniach od ruchu, ruchu szybkiego do braku ruchliwości i odsetek plemników prawidłowych. I takie podstawowe parametry to liczba plemników dwadzieścia milionów w mililitrze, następnie co najmniej trzydzieści procent plemników o prawidłowej budowie i pięćdziesiąt procent plemników wykazujących ruchliwość, w tym pięćdziesiąt procent ruch szybki postępowy.
Co to jest P C test?
Test P C T, czyli tak zwany test po stosunku, jest badaniem, które wykonuje się we wstępnej, na wstępnych etapach diagnostyki niepłodności. Badanie polega na tym, że pobiera się u pacjentki śluz szyjkowy w okresie około dwunastu godzin po odbytym stosunku w dniach okołoowulacyjnych. Badanie polega na ocenie liczby, a głównie ruchliwości plemników w tym, w tym śluzie, który pobraliśmy z szyjki macicy, i pozwala nam to jak gdyby ocenić stopień przeżywalności plemników.
Co to jest biopsja jąder?
Biopsja jąder jest zabiegiem, który wykonuje się u tych mężczyzn, u których nie stwierdza się obecności plemników w nasieniu. Zabieg ma na celu poszukiwanie plemników, które potem mogą posłużyć do leczenia metodą in vitro. Zwykle ilości plemników, które znajdujemy w jądrach, są niewielkie, w związku z tym jedyną możliwością ich wykorzystania w późniejszym leczeniu jest metoda in vitro.